Platformy Obywatelskiej Rady Miasta Zielona Góra. Na konferencji są radni klubu Platformy, pan Janusz Rewers, Dariusz Legutowski, Sławomir Kotylak i wiceprzewodniczący Rady Miasta pan Adam Urbaniak. Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj naprawdę w sytuacji kuriozalnej. To, co dzisiaj się zdarzyło na sesji Rady Miasta, jest precedensem, jest czymś, co się nigdy nie wydarzyło w Zielonej Górze. Został złamany statut Rady Miasta. Zostali mieszkańcy potraktowani i praktycznie można powiedzieć w cudzysłowie wyrzuceni z sesji Rady Miasta. Mieszkańcy, którzy chcieli zabrać głos, którzy chcieli się wypowiedzieć, zostało im to uniemożliwione. Nasze oburzenie jest stanowcze i mocne. Tak naprawdę do końca kadencji widać, że sesje Rady Miasta nie będą miały sensu. Pan prezydent Kubicki wywraca statut, wywraca normy, wywraca prawo do góry nogami. Akceptuje to jego koalicjant PiS, akceptują to radni prezydenta Kubickiego. Jesteśmy oburzeni. Czy ktoś z radnych?
Ja jedno zdanie uzupełniające, bo pan przewodniczący powiedział, że miała miejsce sytuacja bez precedensu, naruszono statut miasta Zielona Góra. Otóż w tej Radzie, szanowni państwo, statut jest łamany powielokroć. To wybrzmiało przez moment jako dobra informacja dla miasta, że pierwszy raz statut naruszono. Otóż nie. Statut naruszano, kiedy nie przyjmowano projektów uchwał zgłaszanych przez nasz klub, nie uzyskiwał on wymaganej większości, następnie nie był wprowadzany ponownie do porządku obrad, choć taki obowiązek jest. Gdzie kilka razy moja skarga na prezydenta, nasze apele podejmowane, bezprawne przenoszenie i ogłaszanie przerw na wniosek prezydenta, który jest gościem, nie ma prawa żadnego tego typu wniosków składać. Dzisiejszy przykład, on jest jak po raz pierwszy odmówiono przeprowadzenia punktu obligatoryjnego według statutu sprawy różne, który nie jest byle czym, bo to jest punkt, w którym mieszkańcy mają przez Radę, to był pomysł nasz tutaj w Radzie, nietypowy na tle samorządów w Polsce, gdzie mieszkaniec też ma prawo zabrać głos w czasie sesji. To jest prawo, które wynika ze statutu, tak zdecydowała Rada. To zostało złamane. Reasumując, nazbierało się już tyle tego, że przypomnę przepis za Państwa pośrednictwem kolegom i koleżankom w Radzie, że w razie powtarzającego się naruszenia prawa przez Radę Miasta wojewoda może zawiesić Radę albo złożyć wniosek o rozwiązanie Rady Miasta. I my w tej chwili taki wniosek do wojewody piszemy, bo to nie jest już Rada Miasta Zielona Góra. Wnosimy o rozwiązanie Rady Miasta wobec powtarzającego się naruszenia prawa przez Radę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja się, że tak powiem, samorządowcem czuję od zalania, czyli Zielona Góra jest mi szalenie bliska memu sercu i wysłuchiwanie tutaj inwektyw o tym, że nie zależy nam na mieszkańcach jest przykre, zwłaszcza z ust osób, które Na sztandarach niosą dobro miasta, a z drugiej strony mają to miasto tak naprawdę jako prywatny folwark i tam, gdzie mieszkańcy uważają inaczej, nie dopuszcza się ich po prostu do głosu. Jest dla mnie niezrozumiałym i kategoryczny sprzeciw wyrażam przeciwko takiemu postępowaniu, jakie dzisiaj zademonstrował przewodniczący Piotr Barczak, który to po pierwsze wprowadził celowo, nie mam żadnych wątpliwości, w błąd radnych, twierdząc, że żadni mieszkańcy nie chcieli zabrać głosu w sprawach różnych sesji, która była przerwana, co stanowiło podstawę do tego, że jako uzasadnienie do przeniesienia wszystkich punktów z porządku obrad poprzedniej sesji do porządku obrad dzisiejszej sesji. Co było oczywistą nieprawdą, są na to maile, jest na to korespondencja wysłana z biura rady, gdzie jest potwierdzenie dla mieszkańców faktu, że zabiorą głos w ramach poprzedniej sesji Rady Miasta, tej przerwanej miesiąc temu. W związku z tym przybyli do ratusza, chcieli ten głos zabrać, wyrazić swoje zdanie. Czy ono byłoby negatywne wobec prezydenta, czy pozytywne, tego nie wiemy. I się już dzisiaj nie dowiemy. W związku z tym pytany o to na sesji przewodniczący zarzekał się, że nic takiego nie miało miejsca, choć nagrania z sesji przecież będą za chwilę dostępne, będzie mógł każdy sprawdzić. A jednocześnie przewodniczący pytany przeze mnie, czy zna paragraf 43 regulaminu Statutu Miasta, tylko się uśmiechnął. Zatem ma świadomość tego, że złamał obowiązujące przepisy, ma świadomość tego, że wykonał to na jawne polecenie prezydenta, a zatem nie ma żadnych wątpliwości, że Radą Miasta nie kieruje przewodniczący Rady Miasta, a kieruje prezydent.
Bezprawie.
Co jest niezgodne z jakimikolwiek standardami demokratycznego państwa i samorządu. Dziękuję.
Ja jeszcze tutaj chciałem też przypomnieć, że są z nami mieszkańcy, którzy by chcieli wziąć udział w obradach Rady Miasta. Mieli wyraźne zaproszenie na poprzednią sesję, która dzisiaj miała kontynuację i też sygnalizują, że chcieliby zabrać głos.
Szanowni Państwo, chciałem jeszcze tylko jedno dodać, że w punktach, które zniknęły z porządku obrad, gdzie to sesję przerwano, był ważny punkt, jeśli chodzi o budynek ekologiczny, miejsca pracy dla zielonogórzan, dla urzędników. Gorzów może tę inwestycję zdobyć, możemy ją utracić. Prezydent chowa głowę w piasek, radni PiSu i radni prezydenta nie walczą o tę inwestycję. My walczymy o inwestycję dla miasta Zielona Góra. Chcieliśmy to podkreślić, jednak nam to uniemożliwiono. Dlatego chcemy, żeby to wybrzmiało. Może być tak, że zielonogórzanie mogą stracić miejsca pracy.
To jest już kolejna taka sytuacja w tej Radzie, nie wiem która, gdzie dzieją się rzeczy absolutnie niedopuszczalne. Wiele razy znosiliśmy to cierpliwie.
No bo jesteśmy radnymi, nadal nimi jesteśmy. No ale to, co się dzisiaj wydarzyło, jest już kolejnym przekroczeniem Rubikonu. Nie ma Rady Miasta Zielona Góra. Pan Kubicki jednoosobowo na skinienie zarządza swoimi radnymi wspólnie z PiS-em. To nie ma żadnej dyskusji, tak? Ja mam porównanie, bywam na sesjach sejmiku, tam też jest opozycja, ale oni mają prawo zabrać głos, nikt im nie zdejmie uchwały z Rady Miasta, nikt nie będzie przenosił spraw różnych w nieskończoność na kolejną sesję za miesiąc, za miesiąc, za miesiąc. To nie ma Rady Miasta. Wniosek, który postawił bardzo doświadczony, wieloletni przewodniczący Rady Miasta Adam Urbaniak, prawnik, o rozwiązanie Rady jest jak najbardziej słuszny. Nie ma sensu, żebyśmy się spotykali, udawali, że ktoś tu o czymś dyskutuje. Teraz zapewne Rada Miasta będzie przez 2 godziny słuchała krzyków pana żenujących pana Kubickiego, jak to świetnie jest w mieście Zielona Góra i jak to radni opozycji są źli.
Zezwalała.
My nie chcemy brać w tym udziału. Oczywiście w Radzie bierzemy udział, ale na razie w trybie zdalnym.
Dziękujemy bardzo.
Pytania?
Pytania mogą być jeszcze?
Tak, jasne.